Ok, przyczepka Abbey Domino. V to jest bodajże 9,8, rok produkcji. Z zewnątrz to trzeba przemalować, po prostu się z tym pobawić. Ogólnie z zewnątrz, z tej strony jest czyściutka, mało, nie ma żadnych obić. Oponki całkiem fajne. Bardzo duży plus, 1220 dopuszczalnej masy, 198 załadunku, czyli przyczepa waży około tony. Z tyłu w trakcie rejestracji, pewnie już będzie zarejestrowana. Tutaj tylko malutka wgniotka, ale to niczym tak naprawdę nie wadzi. Z tej strony też ładna. Będziemy mieć czas, zrobimy to, niestety będzie w cenie. Jeżeli tak, to cena będzie oczywiście niższa, uwzględniająca tą pracę, którą mam nadzieję ktoś tam jeszcze sobie wykona we własnym zakresie. Rozkładany, dwa małe chipy, nic takiego wielce przerażającego. Piętrówka, piętrówka, łóżko. Jest tu, jest złożony. Jeden duży, drugi mały, ogrzewanie gazowe, elektryczne. Ten poprzedni model, więc o wiele tańsze w ewentualnym serwisie, ale sprawdziliśmy, wszystko tutaj śmiga. Trzy osoby na tej kanapie po złożeniu. Osobny prysznic, osobny kibelek, no i szafka. Nie śmierdzi, ładna przyczepa.